Kapitan Adam Jakubczak, podcast Władcy Wiatrów. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w podcaście Władcy Wiatrów. Dziś odcinek podsumowujący wypadki z września. Już mamy październik, a my dopiero podsumujemy wypadki z września. Jednak ostatnimi czasy bardzo wielu słuchaczy podrzuciło nam dużo ciekawych tematów. Rozpoczęliśmy serię podcastów dotyczących marynarki wojennej i kontynuujemy nasze podcasty dotyczące naszego życia na morzu w cyklu Zapiski Dziennika Jachtowego. Jednak staramy się nie porzucać też starych projektów i jak to robimy systematycznie, tym razem też zapraszamy do podsumowania wypadków statków żeglugi wielkiej z września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I przypomnę, dlaczego w zasadzie to robimy. Otóż statków jednego dnia na morzu mniej więcej jest od osiemdziesięciu do stu tysięcy. Jednostek rekreacyjnych, jak jachty żeglowe czy jachty motorowe, jest kilkadziesiąt razy więcej. Jednak z wypadków statków konwencyjnych możemy wyciągać bardzo analogiczne wnioski. W przeciwieństwie też do jachtów rekreacyjnych, wypadki te są klasyfikowane przede wszystkim przez międzynarodowe firmy ubezpieczeniowe, ale również porównywane są przez izby morskie po to, by zapobiegać i tworzyć pewne wytyczne i regulaminy zapobiegające w przyszłości podobnym zdarzeniom. W wypadku jachtów rekreacyjnych nic takiego nie ma miejsca. Jeśli nie przeczytamy raportów Państwowej Komisji do Spraw Badania Wypadków, to w przyszłości prawdopodobnie nie dowiemy się, jakie były jej zalecenia, jakie wnioski wyciągnęły zawodowe osoby z wypadków na morzu. W ten sposób też nie możemy uczyć się na czyichś błędach. A jak to każdy rozsądny człowiek wie, najmądrzejsi uczą się właśnie na błędach czyichś. I nie popełnijmy tego błędu. Nie uczmy się tylko na swoich błędach, lub nie daj Boże, nie uczmy się w ogóle. Ale nauka z czyichś błędów naprawdę przysparza wszystkim dużo więcej godności żeglarskiej, ale przede wszystkim bezpieczeństwa na morzu. Dlatego też wrzesień był dość porównywalnym okresem z innymi okresami. Tylko we wrześniu mieliśmy do czynienia z ponad sześćdziesięcioma pięcioma wypadkami zarejestrowanymi przez żeglugę wielką. Jednak znów przypomnę, że tyle co statków pływa na świecie, tyle jachtów pływa tylko na Morzu Śródziemnym. Zatem można te wypadki pomnożyć przez tą ilość i domyślać się, że właśnie tyle miało miejsce wypadków we wrześniu wśród jachtów rekreacyjnych. A były one na pewno tylko na Morzu Adriatyckim słyszeliśmy w ostatnich tygodniach o kilku wypadkach. I tylko my z zasięgu radia krótkiego dwukrotnie słyszeliśmy Mayday. A wiemy, że ten zasięg analogowy jest bardzo niewielki w stosunku do Morza Adriatyckiego. Jak zawsze, zresztą jak też prosili nas nasi słuchacze, zaczynamy przede wszystkim od ciekawych wydarzeń interesujących, może niekoniecznie ciekawych, które miały miejsce w ostatnim czasie. Otóż na początku października miał miejsce tragiczny wypadek na zabytkowym szkunerze w Stanach Zjednoczonych.
U wybrzeżu Rockland w Maine na szkunerze doszło do poważnego wypadku. Złamał się maszt. Załoga trzydziestosześciometrowego szkunera Grace Bailey skontaktowała się o dziesiątej rano ze Strażą Przybrzeżną, prosząc o pomoc. Uległ złamaniu maszt i upadł niestety na pokład. Znajdowały się na nim, jak wspomniałem, trzydzieści trzy osoby. Jednak kilkoro z nich miało poważne urazy pleców, głowy, ramion pod wpływem uderzenia masztu, olinowania. Straż Przybrzeżna dotarła na miejsce już po kilku godzinach. Przetransportowano na pokład jachtu jedną kobietę, gdzie niestety stwierdzono jej zgon. Pozostałe ranne osoby zostały zabrane na ląd. Ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Jednostki oldtimery to jednostki, które wymagają szczególnego doglądu, ogromnej pracy związanej z ich serwisem, naprawą, wymianą, przygotowaniem znów do służby na morzu. Chciałbym, żeby nigdy nie zniknęły z mórz i oceanów i oby tak było. Jednak wymagają ogromnych nakładów pracy i też nakładów finansowych. Jak widać, nawet jednostki u wybrzeża Stanów Zjednoczonych, kraju, który wydaje nam się dość zasobny w osoby, które mają ochotę pielęgnować tradycję i historię, statki ulegają zniszczeniu. Dlatego też weźmy z tego przykład i szczególną troską obdarzmy każdego i pomocą też, kto doprowadza do pływalności jednostki, które w innym wypadku były zapomniane. Oni też czasem potrzebują pomocy, czasem pracy, czasem środków finansowych. A jest na pewno kilka takich jachtów na Wybrzeżu Polskim, które wymagają tego, żeby ich właścicieli wesprzeć, bo kto wie, czy bez nich te jachty nie zostałyby zapomniane. Druga ważna informacja, której właśnie się dowiedzieliśmy, jest niepokojąca. Otóż podmorski rurociąg łączący Finlandię i Estonię został uszkodzony celowo. Już służby estońskie mają dowody na to, że tego sabotażu dokonały służby rosyjskie. Prawdopodobnie szacując, jak bardzo odporne są tego typu instalacje na Bałtyku na podobne zabiegi, jakim zostały poddane rurociągi Nord Stream jeden i dwa. Przypominam, że rurociąg Baltic Pipe to rurociąg, który daje gwarancję Polski dostępu do gazu ziemnego. Bez niego prawdopodobnie nasza gospodarka paliwowa gazów płynnych załamie się, a jest on dużo bardziej narażony na akty terrorystyczne Rosji. Cóż, chyba nie muszę już nikogo w Polsce przekonywać, że jest to kraj terrorystyczny, który niestety graniczy z naszym krajem. Już nie mówię o Białorusi. Cieszę się jednak, że nasz kraj zwiększa nasze możliwości obronne, że wydatki mamy przynajmniej spektakularne, jeśli chodzi o ostatnie lata. Ale ostatnia dymisja dwóch głównych generałów naszej armii budzi jednak niepokój.
Obyśmy my wyciągnęli lekcje z historii, tak żeglarze wyciągają lekcje z wypadków innych statków, byśmy nie popełnili błędów, które kiedyś popełnialiśmy, że chcieliśmy dobrze, tylko że dużo, dużo za późno. Jednak już po tym krótkim wstępie dotyczącym aktualnych wydarzeń na morzach i oceanach, chciałbym wrócić do raportu wypadków z września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Od przełomu lipca i sierpnia w okolicach Rugii stał zakotwiczony grecki tankowiec Janis. Statek to duża jednostka klasy Suezmax, przewożący ładunek ropy naftowej. Doznał uszkodzenia układu napędowego. Statek płynął z rosyjską ropą naftową z Pimierska do Indii. Postój tego statku na kotwicy trwał kilkanaście dni. Przez cały czas statek był monitorowany pod kątem bezpieczeństwa, w tym zagrożeń ekologicznych. Już w końcu sierpnia jednostka za pomocą holownika została przeholowana do obwodu Królewieckiego, gdzie dotarł drugi tankowiec, który na morzu przejął cały zapas ropy. Transfer został również pilnie obserwowany, by nie dopuścić do zagrożeń ekologicznych. Jednak sytuacja została zażegnana, choć jednak, jak się łatwo domyśleć, rosyjska ropa znów trafiła na wschodni rynek. Embargo na rosyjskie produkty, które tak często u nas jest poruszane w mediach, pamiętajmy, dotyczy raptem dziesięć do piętnastu procent wszystkich krajów na świecie. Może to i ważne był rynek zbytu dla Rosji, czyli cała Europa, Stany Zjednoczone, to tak czy inaczej Rosja sobie doskonale radzi bez niego. Już nie mówię, że bardzo płynnie omija wszystkie obostrzenia i ropa również trafia do Europy. Ale to myślę temat na zupełnie inny podcast. Wracając do wypadków na morzu w sierpniu. dwudziestego pierwszego sierpnia statek handlowy White Nine doznał poważnej awarii w maszynowni. Do zdarzenia doszło w okolicach Istambułu, w drodze statku z rumuńskiej Kostanicy do tureckiego portu Tuzla. Ze względu na awarię statek w bardzo szybkim tempie, dzięki zabezpieczeniu odpowiednich służb, instytucji, otrzymał asystę holownika i pilota. Został odprowadzony na pobliskie kotwicowisko. Statek przez pewien czas był nieodpowiedzialny za swoje ruchy, a dzięki szybkiej reakcji uniknięto wielu kolizji i pewnie naprawy szkód, które mógłby doznać i ten statek, i inne w jego pobliżu. Otóż szybkie zgłoszenie awarii, szybka reakcja też służb to jedna z podstawowych gwarancji tego, żeby nie doszło do eskalacji czegoś, co się już wydarzyło. Nie zapominajmy też na jachtach morskich o tym, że każdy z nas może mieć awarię na pokładzie jachtu. Może być zupełnie niespowodowana naszą winą. Jednak gdy doprowadzimy do tego, że w wyniku niej następują jakieś straty, nie daj Boże zagrożenia życia i zdrowia, to już jest nasza wina. Czasem wystarczy po prostu poprosić o pomoc, poczekać na nią i poddać się jej. Zatem często wchodzenie do portu z awarią może być dużo bardziej niebezpieczne dla nas i innych niż poczekanie na asystę. I nawet jeżeli czeka nas za to jakaś opłata, to czy ona jest warta ryzyka tego, że poniesiemy ogromne straty? Ja uważam, że nie.
A jak słychać, służby morskie uważają podobnie. Już następnego dnia, w dniu dwudziestego drugiego sierpnia, statek Roro Cavalier Queen spowodował zanieczyszczenie wód morskich w okolicach Turcji. Tureckie władze dokonały inspekcji statku i miejsca wycieku. Na statek została nałożona dość spektakularna kara w wysokości pół miliona dolarów. Odpowiednie służby również zadbały o to, by te pieniądze zostały wydane na reaktywację zniszczeń, których dokonał statek. I tutaj tylko dodam, że oczywiście spuszczanie szarej wody w obrębie basenów portowych to absolutny brak etyki. Również dopuszczanie do tego, żeby woda czarna, czyli zanieczyszczona olejami, trafiała do wód morskich jest nieprawdopodobnie niesamowite, ponieważ zabija morze i to na wiele, wiele lat. Proszę sobie wyobrazić, że wrzucona do wody taka bateria guzikowa, która występuje w zegarkach, potrafi zabić na trwałe kilka metrów sześciennych wody morskiej. Dbajmy o to, by odpady wyrzucać tam, gdzie są. Jeśli to możliwe, segregujmy te odpady i na pewno czarną wodę, czyli zabrudzoną olejem oraz wszystkie ogniwa paliwowe oddajmy do recyklingu. Dbajmy o miejsce, po którym pływamy. Być może nasze wnuki też będą miały wtedy szansę oglądać tam życie. Jednak w sierpniu tego samego dnia, dwudziestego drugiego sierpnia, w rejonie Queen's Hall w Zatoce Tonkin w Chinach, na tankowcu doszło do groźnego w skutkach pożaru w zbiornikach statku. Ogień rozprzestrzenił się aż do nadbudówki statku, będącej przede wszystkim bazą hotelową dla całej załogi. Na ratunek wysłano jednostki S A R u. Z siedemnastoosobowej załogi uratowano piętnastu marynarzy. Gdy czytam ten akurat wpis, przychodzi mi do głowy sławny wpis, gdy zobaczyłem na pierwszych stronach gazet chorwackich napis, że Polacy spalili Marinę Kaštela w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w maju. Taka była prawda. Na skutek błędów i rażących zaniedbań na motorówce, na której była polska załoga, uległo spaleniu kilkadziesiąt jachtów. Całkowitemu zniszczeniu uległa część basenu portowego Kaštela, a to port jachtowy najbliżej lotniska Split. Tysiące osób zostało ewakuowanych. Setki osób straciło możliwość kontynuowania wakacji. Jeśli chcecie się dowiedzieć szczegółów, zapraszam do podcastu numer jeden naszego kanału Baltic Anchor. To jeden z powodów, dlaczego uruchomiliśmy ten kanał. To oburzenie na to, co wydarzyło się wtedy na tej jednostce motorowej. Lektura tego podcastu da nam dużo świadomości tego, jak drobne zaniedbania mogą doprowadzić do fatalnych skutków. Jednak wracając do wypadków. W dniu dwudziestego piątego sierpnia statek Roro doznał kolizji z asystującym holownikiem. Do zdarzenia doszło w trakcie opuszczania portu w Tajwanie. W konsekwencji doszło do uszkodzenia jednostki asystującej, czyli holownika, i tak jej poważnego uszkodzenia, że zatonęła.
Film z, film z ostatnich chwil holownika przed zatonięciem zamieszczamy również w opisie tego podcastu. I w tym wypadku jestem wbrew pozorom naprawdę bardzo zaskoczony. Zawodowcy, którzy popełniają tego typu błędy, wydają się nie do uwierzenia. Jednak tak, słyszałem kilkakrotnie o tym, jak holujące się jachty miały poważne awarie właśnie na skutek procesu holowania. Umiejętność holowania jednostki, prawidłowe zarządzanie pokładem jednostki holującej i holowanej, zarządzanie również zamocowaniem lin i bezpieczeństwem to też nauka, którą warto by jednak posiąść nie wtedy, kiedy się holujemy, tylko jak z każdą inną nauką na morzu. Nauczyć się tego, wiedzieć, jak to zrobić i obyśmy nigdy z tej wiedzy nie musieli skorzystać. Wszystkich chętnych i zainteresowanych tym tematem zapraszam na kanał na YouTubie. Tam jest wiele przypadków i również opisów holowania jachtów, jak też wiele doświadczeń możemy zdobyć, kierując się czyimiś zdarzeniami i obserwując, czytając i oglądając dużo mądrzej niż tylko to przeżywając. Wracając do wypadków. dwudziestego siódmego sierpnia jednostka pasażersko-samochodowa znów Roro uderzyła w nabrzeże w porcie Ibiza. Do zdarzenia doszło w trakcie silnego sztormu, który doświadczył region w tamtym czasie. Statek przybył do portu dopiero co z rejsu z innego hiszpańskiego portu, no właściwie to z Walencji. Zarówno kadłub jednostki, jak i nabrzeże doznały całkiem dużych uszkodzeń, jednakże na szczęście nikomu nic się nie stało. No i wszystkich siedmiuset pięćdziesięciu pasażerów udało się bezproblemowo wyokrętować na ląd. Tak ogromna jednostka, wpływając w trudnych warunkach do portu, doznała ogromnych szkód. Znów apeluję, pamiętajmy, nie uczymy się tego, jak sobie dać radę w sztormie, pływając po sztormie. To najgorsze z możliwych rozwiązań. Głupie i nierozsądne. Pamiętajmy, że w takich warunkach nasze przetrwanie to nie jest tylko suma naszych umiejętności i możliwości jachtu. Tam też wchodzi czynnik niezależny od nas, tak zwane szczęście. Zatem czasem je mamy, czasami nie. Czasami pewne uszkodzenia mogą mieć miejsce tak po prostu z powodu zmęczenia materiału, który na pewno ma miejsce podczas sztormu. Do tego nie są stworzone jachty, żeby pływać podczas sztormu. Dlatego też uczmy się o sztormie w warunkach kontrolowanych, a pływajmy tylko wtedy, gdy nas zaskoczy. I nigdy nie róbmy tego świadomie, bo nikt z rozsądnych, dobrych kapitanów i żeglarzy na to by nie pozwolił. By wypłynąć w morze, wiedząc, że podczas naszej drogi będzie sztorm. Otóż tego samego dnia, dwudziestego siódmego sierpnia, w Palma de Mallorca, czyli wyspa dalej, doszło do kolizji wycieczkowca armatora P and O Britannia, przebywający w tym porcie tankowcem. Do zdarzenia doszło podczas mocnej wichury, w tym samym okresie tego samego dnia. Kiedy to zerwały się cumy wycieczkowca. Statek pasażerski zdryfował na wspomniany wyżej zbiornikowiec. Kilku z nieświadomych zagrożenia pasażerów, normalnie poruszających się po jednostce, odniosło obrażenia.
Były one głównie wynikiem uderzenia i przewrócenia się w wyniku uderzeń statków. Jako konsekwencja zdarzenia na wycieczkowcu została między innymi mocno uszkodzona jedna z łodzi ratunkowych, no i oczywiście poszycie burta. Pozostałe straty szacuje Inspekcja Morska, a na pewno są znaczne. Znów apelując, naprawdę sztorm to warunki specyficzne, wyjątkowe. Jachty nawet w porcie są nadal w niebezpieczeństwie, nadal przebywają na wodzie. Wiele kolizji jachtów ma miejsce w porcie na skutek złego zamocowania naszego jachtu albo czyjegoś jachtu. Dlatego też nawet wszelkie prawidłowo wykonane prace na pokładzie naszej jednostki nie zwalniają załogi, kapitana bądź też armatora z opieki nad jednostką podczas sztormu i to aktywnej opieki, a nie pójściem na obiad. W takich warunkach ktoś zawsze zostaje na pokładzie jachtu. Ktoś, kto potrafi podjąć decyzję, jak ratować nasz dobytek i oczywiście sam jacht. Przecież na czas rejsu to nasz dom, o który powinniśmy dbać dokładnie tak samo jak o nasz dom, nawet lepiej, bo ten dom za chwilę będzie służył innym i być może ratować ich życie i zdrowie. Otóż to wszystkie wartościowe lub też uczące nas czegoś jako żeglarzy rekreacyjnych wypadki, które zdarzyły się w miesiącu wrześniu na wodach otwartych, na jednostkach konwencyjnych. Ja myślę, że mógłbym podsumować, że tak naprawdę czy w porcie, czy na morzu, wszystkie nasze czynności, które robimy, powinny być przede wszystkim oparte o bezpieczeństwo naszej jednostki. Sprawa zabawy, wypoczynku, aktywnego wypoczynku to sprawa drugorzędna. Nigdy nie może zastąpić bezpieczeństwa. A również w basenie portowym, a szczególnie w trudnych warunkach, wchodząc do portu, tudzież przebywając w tym porcie, nadal my i jacht jesteśmy narażeni na sztorm. Nie zapominajmy o tym. Przed nami sezon jesienny, zimowy i wiosenny. Trudne warunki na morzu zdarzać się będą coraz częściej. Czasami wejście do najbliższego portu nie jest najmądrzejszym rozwiązaniem. Czasami prośba o asystę wejścia do portu jest dobrym rozwiązaniem. No i opuszczanie przez całą załogę jachtu w trudnych warunkach, nawet w porcie, nie jest dobrym rozwiązaniem. Ale cóż, oczywiście każdy armator, kapitan prowadzący jacht ma pewnie własne zasady. Oby te zasady były zawsze w pierwszej kolejności podyktowane naszym bezpieczeństwem. Dziś już serdecznie dziękuję słuchaczom za udział w tym podcaście. Już za chwilę analiza następnego wypadku, już za chwilę również wrócimy do podcastu z cyklu Zapiski z Dziennika Jachtowego, by opowiedzieć o przygodach na morzu. A dziś już serdecznie dziękuję wszystkim słuchaczom. Jeśli nasz kanał Wam się podoba, poprosimy o pięć gwiazdek na Spotify'u. Jeżeli nasz wpis Wam się podoba również na YouTubie, poprosimy o subskrypcję, o kciuk w górę przy naszym nagraniu i życzę Wam stopę wody pod kinem, zawsze dobrych wiatrów, a wszystkim, w tym też podróżnikom, życzę tylko takich przygód, o których będziecie mogli opowiadać z podniesionym czołem całą prawdę i tylko prawdę. Ahoj, żeglarze i podróżnicy.